Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? Oni odpowiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem ciało i krew nie objawiły ci tego, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż ja Tobie powiadam, Ty jesteś Piotr, opoka. I na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I Tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie. A co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Wtedy surowo zabronił uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Mesjaszem. Odtąd zaczął Jezus wskazywać swoim uczniom na to, że musi iść do Jerozolimy i wiele cierpieć od starszych i arcykapłanów i uczonych w piśmie, że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie.
A Piotr wziął go na bok i począł robić mu wyrzuty. Panie, niech cię Bóg broni. Nie przyjdzie to nigdy na ciebie. Lecz on odwrócił się i rzekł do Piotra: zejdź mi z oczu, szatanie. Jesteś mi zawadą, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, dziś przed nami to pytanie. Za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? Chcemy na te i następne pytania odpowiedzieć, wsłuchując się w Ducha Świętego, którego Ty, Panie, nam posyłasz ze swoim Ojcem i teraz też Duch Święty. To chce nam Pan Jezus powiedzieć. Najpierw pytanie dotyczy innych. Za kogo uważają Ciebie? I teraz pytanie do nas. Za kogo uważają członkowie naszej rodziny Ciebie? Czym czy kim jesteś dla nich? A to jest ważne, Panie Jezu, bo przychodzimy tutaj jako przedstawiciele tych naszych rodzin, a można powiedzieć całej ludzkości. I Ty chcesz, żebyśmy się tym interesowali. Za kogo Ciebie uważa świat?
Tak, dużo o ludziach wiemy, ale czy wiemy, to bardzo ważne. W terapii rodzinnej, małżeńskiej. Od tego bardzo wiele zależy. Za kogo ciebie uważają? Tak. I za kogo wówczas uważali ciebie? Uczniowie mówią, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza, albo za jednego z proroków. To bardzo wiele, ale trzeba dodać. Tych zabili. To jak? To jesteś kandydatem na to, żeby ciebie zabić. A więc co to dla nich oznaczało? Być Janem Chrzcicielem, Jeremiaszem czy innym prorokiem. Można cię zabić. Można cię zabić. No ale tymże prorokom później oddawano cześć. Tak. Jakoś to się da pogodzić. Zabić i oddać cześć. Czemuż nie? Nawet nie byli świadomi tego uczniowie, jak bardzo i to do ciebie się odnosiło. No i wreszcie to pytanie, a wy za kogo mnie uważacie? I to jest pytanie do nas skierowane. Nie wystarczy wiedzieć, co o tobie myśli mój mąż, żona, dzieci, ale ja sam. I też w rozmowie poradnianej, jeśli będziemy rozmawiać, to też często musimy sobie to pytanie postawić, kim Ty, Panie Jezu, jesteś dla mnie?
Czy jesteś Bogiem? I czy jest przy mnie Duch Święty, którego posyłasz? Bo od tego zależy przebieg rozmowy. Bo to znaczy, że mam koncentrować się nie tylko na sobie, ale na Tobie. I też w rodzinie. Jeśli zabieram głos, to z tą świadomością tego, że jest przy mnie Duch Święty, że Ty jesteś obecny. Tak. Przecież przyjmujemy Ciebie w Komunii Świętej, z Tobą idziemy do naszych domów. Jesteś z nami. I teraz, zanim się odezwie, to mam sobie postawić pytanie. Panie Jezu, co Ty chcesz? Co Ty chcesz powiedzieć moim mężowi, żonie, dzieciom? I o co chcesz zapytać? Tak. Tak bardzo myślimy, że pomagamy ludziom przez to, że coś mówimy, wyjaśniamy, ale ci, którzy mają doświadczenie poradniane, to wiedzą, że najważniejsze jest postawienie pytania. A więc, Panie Jezu, o co Ty chcesz zapytać? Za kogo mnie uważają? Tak. Za kogo mnie uważają? Szymon Piotr powiedział, Ty jesteś Mesjaszem, Synem Boga żywego. Pięknie. A Ty do Niego się zwracasz. Błogosławiony jesteś. Ciało i krew nie objawiły Ci tego, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Tak. I po to tutaj, Panie Jezu, do Ciebie przychodzimy, żeby to usłyszeć. Bo sami nie jesteśmy w stanie pojąć tego, że Ty jesteś Bogiem.
Synem Boga żywego. I prosimy, odważamy się teraz powiedzieć do Twojego Ojca: Ojcze nasz. Tak możemy do Ciebie się zwracać. Spraw, byśmy coraz lepiej rozumieli Jezusa Chrystusa, Twojego Syna. I taką prośbę kierujemy do Ducha Świętego. To się tak może wydawać, no już wiem, jesteś Synem Bożym, czego jeszcze więcej? A no właśnie, jeśli raz Ciebie zacznie się poznawać, to już to poznanie będzie trwało. To jest pewien proces. I można powiedzieć, nasze życie całe to jest jeden proces uczenia się Ciebie, poznawania Ciebie. Z każdym dniem jesteś dla mnie inny, nie w sensie, że Ty obiektywnie jesteś inny, ale inaczej jesteś przeze mnie postrzegany. Przez pryzmat naszego doświadczenia życiowego. Tak. Im dłużej żyję, to tym lepiej mam Ciebie znać. I to jest to bogactwo człowieka starego, tak się chwalę teraz. Ale wasze bogactwo. Tyle doświadczeń życiowych. Przeprowadziłeś nas przez tyle trudnych nieraz, bardzo trudnych sytuacji życiowych. I przez to Ciebie poznajemy. Twoją wszechmoc, a jednocześnie swoją słabość. Tak, ileż to razy wierzgaliśmy przeciwko Tobie. Mieliśmy własne plany, a potem skromnie jednak ten mój plan nie był taki doskonały, teraz zrozumiałem, ale póki jeszcze żyję, to mogę jeszcze lepiej, jeszcze lepiej żyć, bo Cię lepiej poznaję.
Tak. To, co jest odkryciem, co przychodzi nie tak szybko, wcześnie, to jest doświadczenie Ciebie. To jest przemiana wiary w doświadczenie. To nie są sprzeczne, wykluczające się pojęcia. Ale jeśli Ciebie doświadczę, to wtedy jest coś z tego, ja bym Ciebie widział. Jakby już w chwale. I to, Panie Jezu, w tej chwili mówię, bo Ty nam to objawiasz. To nie mój wymysł. Moi kochani, patrzcie na mnie. Ja jestem ten sam, który siedzi po prawicy Boga Ojca. Jestem tym samym, prawdziwym Bogiem. Tak, Panie Jezu, Cię odbieramy teraz. I to jest coś, co jest darem, co objawia nam Twój Ojciec. Jakeż to piękne doświadczenie. A Ty odpowiadasz na to swoim zaufaniem. Tak. Swoim zaufaniem. I tutaj do Piotra się zwracasz. Ty jesteś Piotr Opoka i na tej opoce zbuduję mój Kościół. Jeśli my teraz Tobie tak mówimy, doświadczamy Ciebie, to Ty nam dajesz władzę. Nie chlubimy się z tej władzy, bo ta władza to wielkie zadanie, przez którym nawet tenże Piotr się ugiął. Bo kiedy zacząłeś mówić mu o tym, że będziesz cierpiał, ugiął się Piotr. Nie, to niemożliwe. To niemożliwe. I tutaj dochodzimy do tajemnicy miłości, która jest pomiędzy Tobą a Bogiem Ojcem, który dopuścił do tego, że byłeś skazany.
Ukrzyżowany. I czego nie mógł pojąć Piotr, to nie może się stać. A jeśli mamy być opoką, to mamy umieć mówić o wymaganiach. A to jest krzyż. I tego boimy się, tego nam brakuje. Czego nam brakuje dzisiaj ludziom Kościoła? Boimy się wymagać. Powiedzieć, Bóg od nas wymaga, byśmy dawali świadectwo wierze, nawet jeśli jest to trudne. Panie Jezu, ja to mówię ze strachem. Ja to mówię ze strachem. Czuję go. I tak po ludzku wcale nie potępiamy Piotra, który uciekł wtedy, kiedy byłeś męczony, oskarżany, bo nie mam pewności, żebym się lepiej zachował. I w ten sposób też mnie, nas uczysz pokory. Nie wiemy, jak się zachowamy. Ale prosimy Cię, właśnie dlatego, że po ludzku nie wiemy, czy damy radę. To dlatego już teraz siebie prosimy. Jeśli przyjdzie taki moment trudny, to teraz Cię proszę w imieniu własnym i nas tutaj obecnych. I żebyśmy tak potrafili wychować nasze dzieci, wymagać od nich, poczynając od siebie. I tak, Panie Jezu, Ty wymagasz wiele, ale poczynasz od siebie. Bo to nie jest tak, że poszedłeś na krzyż, bo Bóg, Ojciec, Twój Ojciec, chciałbyś Ty poszedł na krzyż. Ja chcę. Nie. Ty odczytałeś Jego wolę i sam I sam poszedłeś. Aż do śmierci. Cały czas jak ciebie katowali, mogłeś powiedzieć stop. I nic przeciwko tobie nie miałby twój ojciec. Mogłeś, ale chciałeś umrzeć z miłości, żeby obudzić ludzkie sumienia. Żeby obudzić ludzkie sumienia. Tak. I wychowanie to jest budzenie sumień. A cały świat, mass media, wszystko robi, żeby zagłuszyć. Człowiek nie może być dzisiaj w ciszy. Musi być hałas. Na ulicy jeszcze nie widzimy samochodu, a już słyszymy muzykę. I cały czas ludzie chodzą po ulicy ze słuchawkami. Boją się ciszy. Przychodzą do domu, puszczają radio, telewizję, boją się ciszy, bo w ciszy Ty przemawiasz. W ciszy Ty przemawiasz. Słuchać Ciebie. Tak, Panie Jezu, to co teraz się dzieje, to jest słuchanie Ciebie. Bo Ty mówisz. Wsłuchiwanie się w Ciebie, w ciszy. Każdy z nas w tym momencie otwarty na Ciebie. I chcemy Ci powiedzieć, że to, co trudne, czego nie rozumiałem, to teraz nam się rozjaśnia, bo to możemy ofiarować Tobie. To nasze trudne, ale też to trudne innych ludzi, którzy do nas przychodzą. A tych jest bardzo wiele. Panie Jezus, żebyśmy potrafili tym ludziom przekazać to, że to, co czują, co boli, To mogą Tobie ofiarować. To mogą Tobie ofiarować, zbawiać przez to samych siebie i innych. I przez to być szczęśliwymi, bo szczęście wtedy jest prawdziwe, kiedy jest dzielone. Nie można być szczęśliwym samotnie. Jeśli nauczymy się innym ludziom w tym pomagać, by Tobie ofiarowali swoje cierpienia, to będą oni szczęśliwi, a my z nimi. I takie było Twoje szczęście na krzyżu. Żadna przyjemność. Tak ludziom się kojarzy szczęście z przyjemnością, a to są dwie różne rzeczy. To są dwie różne rzeczy. Przyjemność nie musi dawać szczęścia. Szczęście kończy się przyjemnością. Grzech rozpoczyna się przyjemnością, kończy się cierpieniem, a szczęście odwrotnie. Najpierw cierpienie, a potem przyjemność, bo tym jest oglądanie Ciebie. I na to czekamy. I to jest przed nami. Żebyśmy tak potrafili właśnie o Tobie mówić. By ludzie pragnęli tego szczęścia, który kończy się przyjemnością oglądania Ciebie, byciem na zawsze z Tobą, Twoim Ojcem i Duchem Świętym. Już teraz chwalimy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Jako
Amen.